No cześć, właśnie odbieram maleństwo z lekko zamazaną tablicą rejestracyjną. Maleństwo mierzące solidnie ponad pięć metrów. I co mamy z tyłu? Co najważniejsze? Poczwórny wydech. Potem sobie usłyszymy, jak brzmi. No i S osiem.
Już zaraz odstawię jedno i
Nie ma sprawy, nie ma sprawy. Akurat nagrywam krótką migawkę.
A, dobra.
S osiem. No i zaraz sobie posłuchamy na drugiej kamerze, jak to maleństwo brzmi. Zmienimy sobie dla lepszego dźwięku. A tak wygląda kabina. Audi S osiem, pięćset dwadzieścia koni. Ogromny moment obrotowy, sześćset pięćdziesiąt niutonometrów. Około cztery sekundy do setki. Nie ma żartów. Oczywiście mamy Bang and Olufsen audio. To sobie potem posłuchamy. Zobaczcie, tu mamy tweetery wysuwane. Myślę, możemy sobie to włączyć tutaj. Zobaczymy, czy to wyskoczy. Wychodzi nam ekran. Tweetery się nam wysunęły. A potem sobie posłuchamy muzyki. Ok, posłuchajmy może silnika, to jest ciekawsze. Zmieniona kamera dla lepszego mikrofonu i mamy sto trzy tysiące pięćdziesiąt sześć kilometrów przebiegu. Odpalamy silnik. Mamy tu oczywiście stop and start button, także sobie klikniemy. Proszę zatankować paliwo, bo oczywiście jest absolutna rezerwa, więc zaraz jedziemy na stację. A teraz chcę Wam pokazać, jest na P. Tutaj ta dźwignia lotnicza. Sobie przygazujemy. No, cały samochód się ładnie wzbudza. <laughs> Ale nie będziemy go za bardzo męczyć, bo jest zimny, więc tylko delikatnie go przygazowaliśmy. Jak zatankujemy, silnik się rozgrzeje, to sobie pojedziemy szybciej. A tak z ciekawości, bo nie mogę wyjechać. Właśnie tutaj są manewry, które mi pozwolą tym lotniskowcem wyjechać. Zresztą zobaczcie, jak tu jest ciasno. Tutaj między oponami, tu między samochodami, więc Odważnie. Oceniłem spalanie między szesnaście a osiemnaście litrów i zobaczcie, niewiele się pomyliłem. osiemnaście przecinek cztery na dystansie sześć tysięcy siedemset siedemnaście kilometrów. Ja może sobie da, teraz to zresetuję, żeby było... Tu mamy dwadzieścia pięć dzisiaj, tu sobie zresetujemy, ok, żeby nie było. Tu mamy dwadzieścia pięć, no dla potrzeb testów musimy to zresetować. I zaraz pojedziemy na stację zatankować. No ładnie, ładnie chodzi. <laughs> Ładnie, ładnie. V osiem to V osiem. Olać spalanie, to co wam mówiłem. Ja się nie będę w ogóle przejmował, czy on mi wciągnie osiemnaście, szesnaście czy nawet dwadzieścia. W tym silniku akceptuję wszystko. Ponad pięćset koni, cztery na cztery i dwie tony. No, wlałem mu na razie równo za siedemdziesiąt zeta. Wrzuciliśmy mu piętnaście litrów. Zobaczymy, ile na tych piętnastu litrach przejedziemy. Pokazuje mi zasięgu trzydzieści kilometrów i oczywiście czerwony pasek. Także sprawdzimy sobie metodą tankowania. Oczywiście czeka mnie drugie tankowanie, ale robimy tak, że piętnaście litrów zatankuję i zobaczymy, ile na tym wyjeżdżę. Planuję średnio mieć piętnastkę. Czyż Audica nie jest piękna? Biała S osiem. Moim zdaniem prezentuje się bardzo przyjemnie. No to wsiadamy. Zmiana kamer, żeby był lepszy sound i odpalamy silnik. Kierownica, wszystko się ustawia. Zobaczmy, jak będzie z zasięgiem. Po dodaniu piętnastu litrów sto trzydzieści i rezerwa czerwona zniknęła. Pojawiły się dwie kreski. Damy sobie oczywiście na D. Tu mamy wskaźnik biegu. Nie na S, na razie na D. Jeszcze silnik, zobaczcie, że nie jest ciepły. Jeszcze się nie rozgrzał w pełni, muszę się zapiąć. A, czekajcie. Dobra, zapiąłem się, możemy ruszać. Możemy sobie pomalutku ruszać. Jest quattro, ale ponieważ samochód jest dla mnie zupełną nowością i aura jest jaka jest, sobie spokojnie teraz pojedziemy. Nie będziemy szaleć. V osiem to V osiem, jeszcze sobie zdążymy poszaleć. Mamy tu policję przed nami, więc pozwolimy im sobie pojechać, niech pracują chłopaki, a my pojedziemy pomału. Na pewno zastanawiacie się, będą pytania. No mamy już czerwone światło, to może sobie pogadamy chwilę. Damy mu teraz, no właśnie ten stop and start, daliśmy mu na, damy mu na P.
I oczywiście na, na wszelki wypadek, bo nie, muszę, nie musiałem tego robić, mogłem sobie trzymać hamulec albo autohold. Na, na pewno tutaj mamy funkcję autohold, sprawdzimy. Na pewno będziecie się interesować tym, co myślę na temat tego samochodu, porównując go z naturalnymi konkurentami, z rywalami, czyli z B M W Serii siedem i Mercedesem S-klasą. Od razu pamiętajcie o jednej rzeczy. W tym samochodzie mam benzynowy V osiem, a jestem petrolheadem, ponad pięćset koni, inne brzmienie, więc automatycznie z, z miejsca ten samochód po prostu kasuje. Dobra, może sobie odpalimy jednak ten silnik mimo wszystko, żeby nie było, żeby nie było tak głupio. Automatycznie ten silnik kasuje te pozostałe silniki wysokoprężne, bo po prostu jest doładowaną benzynową V osiem i tu nie ma szans, żeby, żeby ten silnik nie, nie pozostawił najlepszego wrażenia w mojej pamięci i żebym nie cieszył się z niego najbardziej. Ale postaram się odpowiedzieć Wam, czy ten samochód można nazwać flagową limuzyną, topową limuzyną i czy jest to konkurencja dla S-klasy, bo to mnie najbardziej interesuje. Wiadomo, że S-klasa jest ikoną w, w świecie luksusowych limuzyn i tutaj no, obawiam się, że Audi będzie ciężko. Silnik na pewno będzie fantastyczny, Quattro na pewno też, ale może być ciężko, jeśli chodzi o... No tutaj nie ma żadnych problemów, żebyśmy sobie pojechali szybko. <laughs> To jest moment. Jak ruszamy, to to jest, no widzieliście, tam dopiero samochody wjeżdżają na skrzyżowanie, także dla takich momentów. No i ten durny stop and start. W sumie, wiecie co? Ja bym chciał sobie może posłuchać tego silnika częściej. A gdzie tu jest ten stop and start? Muszę to obadać. Tu jest auto off, tak? Sobie klikniemy, no to dobra, mamy Mazda sześć, bye bye. Trakcja jest fenomenalna, więc sobie pojedziemy nieco szybciej. Znaczy, ty do pięćdziesiątki, że ja tu nie będę absolutnie szalał i nie mam absolutnie na celu niczego nikomu udowadniać. Zresztą zrobiłem o tym film, że miasto nie służy do tego A cztery, proszę bardzo, z podwójnym wdechem, ale T D I. Jeśli chodzi o ten samochód, to no cóż, na razie trudno tu mówić o jakichkolwiek minusach, bo po pierwsze mam go od paru minut, a po drugie silnik. Ja jestem petrolheadem i dla mnie V osiem w samochodzie może być w totalnym golasie i tak będę miał banana na twarzy. To jest no, ogień, rakieta. Jesteśmy co prawda w trybie sportowym, ale zobaczcie, jedziemy sobie pomalutku, no bo taką próbę na pewno chcecie zobaczyć. No i wciskamy pedał gazu lekko. Przy czym brzmienie, spodziewałem się czegoś mocniejszego, wiecie? To jest tak, że to brzmienie nie jest może kwestia wkręcania na wyższe obroty, ale spodziewałem się innego dźwięku, bardziej donośnego w kabinie. Ja wiem, że jest to topowa limuzyna, natomiast ten dźwięk nieco mnie rozczarowuje, jeśli chodzi o brzmienie V osiem.
Ale za wcześnie na jakiekolwiek opinie odnośnie brzmienia, bo mówię, no muszę, muszę tym samochodem zrobić przynajmniej kilkadziesiąt kilometrów w różnych, przy różnych prędkościach obrotowych, parę startów wykonać. Natomiast obłęd, obłęd jest, jeśli chodzi o depnięcie, to jest, to potrafi nas, ten samochód potrafi nas tak kopnąć, jak na topową limuzynę luksusową, jest to wrażenie pierwszorzędne, fenomenalne. Ale zobaczymy. Poczekamy jeszcze teraz czerwone światło. Za wcześnie, żeby cokolwiek mówić. To jest, mówię, to są pierwsze wrażenia. To jest taka moja vlogowa relacja z odbioru S osiem, więc kończymy nagrywanie. Na razie przerywam i dogram jeszcze coś. Chwilę pojeżdżę sobie sam, <laughs> poznam ten samochód lepiej. Tak sobie przejechałem parę kilometrów kolejnych w trybie Dynamic, bo tutaj poza tym, że sobie w tej chwili jestem w trybie D, jak sobie tutaj damy na lewarkiem, możemy sobie przejść w tryb S. Skrzynia wtedy jest jeszcze bardziej szybka, zwarta i agresywna, ale w ty-, przy tym silniku ten tryb D daje nam bardzo, bardzo dużo dynamiki i ten tryb S jest to już taki tryb ekstremalny, szarpiący, kopiący, więc bez problemu możemy sobie na razie pojechać dalej w trybie D, nie czując, że cokolwiek tu musimy ominąć. Zawali drogę do skrętu czekającą i, i ten tryb D jest ok, natomiast co do mnie dociera w kabinie, to jest to, że mamy oczywiście klejone szyby, jest to wersja wypasiona, najwyższa możliwa wersja wyposażenia, więc są klejone szyby i jest tu niesamowicie cicho w tym samochodzie. Naprawdę szum od opon, czy w ogóle jakikolwiek szum od wiatru jest tak minimalny, że praktycznie go nie ma. Także jeśli chodzi o wyciszenie, rzeczywiście Audi tutaj pokazuje klasę, jest rewelacja. Nie wiem, czy nie jest nawet odrobinę ciszej niż w S-klasie Long. Musiałbym to zdiagnozować jeszcze przy pomocy decybelomierza, ale też bezpośrednie porównanie byłoby tu wygodniejsze. Natomiast sytuacja wygląda tak, że tu mamy V osiem benzynową, a nie rzędową, a nie widlastą oczywiście szóstkę w dieslu. Tam był, tam był dieselek sześciocylindrowy w układzie V, tu mamy w układzie V osiem benzynową V osiem z doładowaniem podwójnym, zdaje się, więc no i moc jest ponad dwukrotnie większa, no, tam dwukrotnie, no bo dwieście pięćdziesiąt chyba sześć koni, dwieście pięćdziesiąt osiem, tu mamy pięćset dwadzieścia, więc jest konkret. Także ludzie się oglądają, samochód robi niesamowite wrażenie.
Wszyscy zostali na światłach, a my ruszyliśmy sobie tylko do pięćdziesiątki. To jest fajne, że mamy maksymalną trakcję, maksymalne odejście, to co mówiłem przy okazji testów B M W siedemset pięćdziesiąt D, że co to znaczy, po co w ogóle mieć czterysta koni w samochodzie, czy tak jak tutaj pięćset dwadzieścia? No przede wszystkim nie po to, żeby cały czas z tej mocy korzystać. Dobra, pojedziemy sobie, jesteśmy najszybszym samochodem na tej ulicy, ale pojedziemy sobie grzecznie prawym pasem, niech wszyscy widzą, jak się jeździ. Po co jest tych pięćset dwadzieścia koni? No przede wszystkim po to, żeby kierowca, nawet takiego tankowca, miał mega fan z jazdy, jak sobie na to, jak przyjdzie mu ochota. Żeby mógł, tak jak ja teraz, zobaczcie, dotykam pedału gazu i mam oprócz brzmienia, oprócz tego dźwięku bardzo przyjemnego, no mam depnięcie takie, że no wbija mnie w fotel i to jest przy każdej prędkości, co oczywiście nie powinno nikogo szokować, biorąc pod uwagę, jakie tu mamy parametry tego silnika, jakie tu ma, jakie tu mamy osiągi. Natomiast co mnie bardzo zaskakuje pozytywnie, to jest to, że na razie odnajduję się w tym samochodzie bez ża- najmniejszych problemów. Od pierwszych bardzo ciasnych manewrów w tej wypożyczalni, gdzie musiałem na milimetry dosłownie manewrować, nie miałem żadnych problemów, żeby ten samochód wyczuć, mimo tego, że jest naprawdę szeroki i bardzo długi. Także fajnie to Audi zrobiło. Nie czujemy tutaj ogromu tego samochodu, a naprawdę jest konkretna, to jest konkretna wielkość auta, więc można, można by się spodziewać, że będzie groźnie, a nie jest, naprawdę nie jest. Jest bardzo przyjemnie. Spalanie mniej przyjemne, ale tak jak wam mówiłem, jest to jedynie ciekawostka i nawet jeżeli będę miał takie spalanie, jak będę oddawał samochód, to możecie mi wierzyć, mam to gdzieś. Nie obchodzi mnie to, bo ja jestem słowny, to znaczy jestem uczciwy zawsze, to co mówię jak jest, więc mówiłem, że w przypadku V osiem spalanie będę traktował jedynie jako ciekawostkę. Kompletnie mnie, mnie to ani ziębi, ani grzeje. Ja się spodziewam spalania poniżej dwudziestu litrów, ale jeżeli będzie powyżej średnie, no to nie mam pro-, nie ma problemu. Akceptuję to. Więc chyba temat spalania mamy zakończony. Oczywiście będę wam pokazywał te wyniki, nie martwcie się. Spadł nam zasięg o dziesięć kilometrów po tankowaniu, mimo tego, że spalamy dwadzieścia cztery i pół według komputera. No cóż, no ale zrobiliśmy dużo mniej, więc to by się zgadzało. dziesięć kilometrów zasięg spadł po sześciu, czy po pięciu od stacji. Lusterka pokaźne, duże, srebrne, biały samochód ze srebrnymi lusterkami. Wszystko w nich widać. Mamy, nie mamy panoramy, mamy za to szyberdach. Nie jestem w stanie na razie zamocować tutaj, dlatego w ten sposób filmuję, bo normalnie mielibyśmy tutaj kamerę, ale nie jestem w stanie tego teraz zrobić, także zobaczmy na garbie. Jest sztywno, ale to dlatego, że jesteśmy w trybie Dynamic, a teraz weźmiemy sobie tryb Comfort. Da się to zrobić klikowo? Nie, nie da się. No to, a bo to w drugą stronę się kręci kółkiem. <laughs> Nie przygotowałem się. Ale teraz się przygotuję. W drugie, drugą stronę kółeczko, Comfort sobie damy. I teraz zobaczymy, nikogo nie ma na przejściu, możemy pojechać. Mamy jeszcze jeden taki garb i zobaczymy jak w trybie komfortowym, bo to musi być przecież adaptacyjne, aktywne zawieszenie. Nie, jest sztywno, jest sztywno, słuchajcie, więc samochód jest dużo sztywniejszy od B M W siedemset pięćdziesiąt D, dużo, dużo sztywniejszy.
A byłem przekonany, że tak nie będzie. Byłem przekonany, no betka jakaś strasznie taka kanapowa była, powiem wam, na tych dwudziestocalowych czy dwudziestojednocalowych felach. Naprawdę to była kanapa. Tutaj jest sztywno, jest sztywniej. Nie patrzyłem jeszcze na rozmiar kół, na rozmiar felg, ale no jak to w takim samochodzie jak Audi S osiem na pewno są pokaźne. Widać było, że są duże. Być może to jest dwadzieścia jeden cali, to sobie potem sprawdzimy. Na razie wracamy do Dynamic, bo jak jest twardo w trybie komfort, to pogrzyba mi ten komfort. Jak ja chcę mieć tu, chcę mieć tutaj brzmienie. <laughs> To jest, to jest naprawdę szarpanie. Ale podoba mi się bardzo. No wreszcie, słuchajcie, wreszcie na kanale jest V osiem. Wreszcie jest V osiem benzynowa. Ja na, czekałem na ten dzień i to jaka? S osiem. Nie ma żartów. Wreszcie mamy tą benzynową V osiem. Doczekaliśmy się tego dnia. Jestem bardzo szczęśliwy. I momentalnie, to jest taka zabawa, że jedziemy sobie dziesięć dwadzieścia na godzinę, dotykamy pedału gazu, towarzyszy nam tylko brzmienie przyjemne. Nie tak przyjemne, podkreślę, jak przypuszczałem. Myślałem, że wydech będzie głośniejszy, a nie widzę chyba opcji dodatkowej, żeby w tym trybie Dynamic sobie to zmienić. Zresztą ja to jeszcze sprawdzę, wiecie? Ja to jeszcze sprawdzę, czy tu można sobie dać jakiś bardziej rasowy wydech. No w końcu S osiem do-, zobowiązuje, no S, więc powinno być. Tak, powinna być taka opcja. Na, na zewnątrz jeszcze sobie posłuchamy, jak to dokładnie gada. Otworzyłem teraz szybę, żebyśmy mogli posłuchać tego silnika. Słyszycie? Może przy ścianie będzie lepiej jeszcze. Pracuje dość ładnie. Trzeba mu to przyznać, że teraz pracuje ładnie.